Antoniego Ferdynanda Ossendowskiego Przez kraj ludzi, zwierząt i bogów. Czyta Grzegorz Małecki.
Do Sajanów, do wybawienia. Dziewicze lasy pochłonęły, ogarnęły nas. Pośród wysokiej trawy i żółkniejących krzaków wije się ledwie dostrzegalna ścieżka. To od dawna porzucona stara amyłska ścieżka, którą przed 35 laty wożono mąkę i sól, maszyny i węgiel w mechaniczną kopalnię złota, którą zrzucano w systemie rzeki Amył.
No i nosem muszę wjechać.
Ścieżka to zbliża się do samego brzegu wartkiego Amyłu, to znika w lesie. Wyprowadza ona nas na błotnistą równinę ze skrytymi pośród wysokiej trawy topieliskami, do gęstych zarośli, na szczyty gór, na obszerne łąki i do gęstych lasów.
To już jest wszystko, teraz uderzę.
Nasz przewodnik, potomek hrabiów
Czyli co my teraz robimy?
Robimy odbicie orła.
Przeździeckich, o których doskonale pamięta i którymi się szczyci, chociaż już się nazywa Preżdziecki, widocznie rozumie nasz istotny plan i od czasu do czasu z trwogą patrząc na ziemię mówi: trzech jeźdźców przejechało, konie podkute, widocznie żołnierze.
To jest lewa strona i prawa strona.
Wkrótce jednak uspokaja się, ponieważ widzi, że ślady poszły gdzieś w bok, a później zawróciły. Dalej nie pojechali, oznajmia nam Przeździecki, chytrze się uśmiechając. Szkoda, mówimy mu, w towarzystwie podróż byłaby weselszą. Lecz chłop głaska swoją powichrzoną brodę i śmieje się. Widocznie nie wierzy nam wcale. Przejechaliśmy przez wielką kopalnię złota, w nowych czasach urządzoną przez Amerykanów według przepisów współczesnej techniki. Bolszewicy zrabowali to przedsiębiorstwo, wywieźli złoto, maszyny, zapasy i nawet niektóre części budynków, pozostawiając kopalnię prawie zrujnowaną, głuchą i nieczynną. Jak sztandar sowieckiej Rosji na pagórku stała spalona cerkiew ze zdartą dachówką i zrzuconym krzyżem.
Z grubsza zrobiliśmy.
Głodna rodzina stróża pędzi tu samotne i smutne życie, narażona na stałe niebezpieczeństwo. W okolicznych lasach błąkają się bandy czerwonych partyzantów, rabują i zabijają. W 3 dni dojechaliśmy do górskiego przejścia Czokur, prowadzącego przez główny grzbiet Sajanów.
A może kreseczki porobię.
Przedostaliśmy się na przeciwległy brzeg rzeki Augiak i od tej chwili byliśmy już w granicach Urianchaju. Ten zadziwiający swoim bogactwem kraj, zaludniony przez 60 tysięcy wymierających sojotów, mówiących całkiem różniącym się od innych mongolskich szczepów językiem i szczycących się tym, że przez długie wieki przechowywali ideały odwiecznego pokoju, jest miejscem administracyjnych zakusów rosyjskich, mongolskich i chińskich władz.
Sąsiedzi dawno rządzą się jak szare gęsi w Urianhaju, a sojoci spokojnie płacą podatki wszystkim trzem. Łatwo więc zrozumieć, dlaczego ta zagranica nie mogła jeszcze być dla nas portem zbawienia.
Rozumiesz?
Słyszeliśmy już przedtem od dozorcy milicji o projektowanej wyprawie milicji do Urianhaju, a od rosyjskich ludzi w Urianhaju dowiedzieliśmy się, że niektóre ukraińskie wsie na Małym Jeniseju sformowały oddziały partyzanckie, które zamykały południową granicę kraju, grabiąc i zabijając podróżnych.
Bezpiecznie. Czyli się zaklepie i przychodzą tu jeszcze śruby, takie przez całość, 4 sztuki. Na razie jeszcze nie będziemy tego montować, tylko przez te wzmocnienie.
Przed kilku tygodniami partyzanci zabili 62 oficerów przemykających się do Mongolii, zrabowali i zabili chińskich kupców prowadzących ze sobą karawanę z towarami, zabili kilku niemieckich jeńców wojennych zmykających z sowieckiego raju.
Dwóch stron.
No, spotkanie z tymi bandytami nie wróż i kolację.
Włożyć.
Rozmawialiśmy wesoło i swobodnie z rodziną gospodarza, gdy nagle rozległy się szczękania podków, głuche głosy ludzi i po chwili do izby jeden po drugim weszło pięciu chłopów z karabinami w ręku i z szablami przy boku.
W każdym razie tamto się włoży.
Coś zimnego i łechcącego podstąpiło do gardła, a serce zaczęło tętnić.
Dochodzi jeszcze tutaj
Od razu poznaliśmy w przybyszach czerwonych żołnierzy. Na ich futrzanych czapkach były czerwone gwiazdy, a na rękawach czerwone opaski.
wzmocnienie kołane. Wierci się otwór przez całe, śrubą się skręci.
Byli to ludzie z oddziału karnego, ścigającego kozackiego oficera, o którym nam opowiadał w Korzubarze dozorca milicji. Podejrzliwie oglądając nas, zaczęli się rozbierać i w milczeniu usiedli przy stole.
Przód jeszcze tutaj taki wspornik
Wszczęliśmy rozmowę pierwsi, nieznacznie objaśniając cel naszej ekspedycji, budowy mostów i szos i ostrożnie wypytując przybyszów.
tu środkowe belki i dochodzą tu jeszcze dwa pod chorągwie.
I dowiedzieliśmy się, że wkrótce ma tu przybyć z 7 jeźdźcami
Czyli one będą też w drzewie całkowicie inaczej.
Albo wyciory, albo coś, no ale flaga gdzieś musi być.
dowódca oddziału, który ma rozkaz dla właściciela osady,
No.
Czyli musisz dłubać w drzewie, czy
aby ten poprowadził ich
Muszę
wywiercić?
na Sejbi, gdzie miał się
wywiercić otwór <clears throat> u góry
Rozumiem, rozumiem,
ukrywać posąg.
trzecioaparatowy i od dołu przez całość
rozumiem, rozumiem,
Natychmiast z
przykręcić.
rozumiem.
radością w głosie zawołałem, że nasze sprawy składają się bardzo szczęśliwie, gdyż możemy jechać razem.
To jeszcze będzie tak. Dojdzie tu jeszcze z przodu, widzisz, taki wspornik, gdzie tu V zrobiłem.
Na to jeden z żołnierzy zagadkowym głosem zauważył.
O, okułem miedzianą blachą.
Wszystko rozstrzygnie towarzysz oficer.
Możesz go tam pokazać te V.
W tej chwili wszedł nasz przyjaciel sojocki Merin.
I pokaż od razu te okucia miedziane.
W ten sam sposób, jaki w dzień, zaczął bacznie przyglądać się przyjezdnym, a potem ponurym głosem zapytał.
Tu plecy i pierś, rozumiesz? A z przodu to V zrobiłem jako Wiktoria.
Jakim prawem zabraliście u Sojota dobrego konia, pozostawiwszy mu chorego i słabego?
Dobra.
Żołnierze wybuchnęli śmiechem. Pamiętajcie, że jesteście w obcej ziemi, gdzie są inne prawa i obyczaje, rzekł Merin, a w jego głosie brzmiała groźba.
I na samym końcu, jak już to wszystko poskręcamy, śruby mają gdzieś koło pół metra, 4 sztuki i wymiary
Stul gębę i pędź do diabła! Krzyknął jeden z bolszewików. Lecz Sojot zupełnie spokojnie usiadł przy stole, a gospodyni natychmiast przysunęła do niego kawał chleba i duży kubek herbaty.
będą gdzieś około,
Rozmowa się urwała. Sojot napił się herbaty, wypalił swoją długą i cienką fajkę, wstał i rzekł, do nikogo się nie zwracając.
długość około 1,55 m i wysokość 80 cm.
Jeżeli jutro rano koń nie będzie zwrócony właścicielowi, sami go odbierzemy.
Przekrój zaraz zmierzymy.
I tu z tej strony koła bliższego weź.
Odwrócił się i spokojnie opuścił izbę. Natychmiast zauważyłem wyraźną trwogę na twarzach bandytów sowieckich.
Wszystko jeszcze wymaga konserwacji i woskowania.
Starszy żołnierz rozstawił patrole około osady i wszyscy siedzieli w przykrym zamyśleniu, opuściwszy głowy.
Jeszcze trochę roboty jest, bo to
Późno w nocy przyjechał oficer z 7 jeźdźcami.
średnica około
Po raporcie starszego o zajściu z Merinem oficer nachmurzył czoło i rzekł głosem zdradzającym niepokój.
130 mm, różne nawet, i lupa
Źle, źle. Musimy przedzierać się przez takie topielisko, a tu ci za każdym krzakiem i kamieniem będą
110 mm.
To pełnowymiarowe strzelanie.
czyhali, sojoci. Oj, źle, towarzysze.
Się okaże dopiero, jak będziemy próbę robić strzelania, to na ulicach.
Oficer coraz bardziej trwożył się i pochmurniał, a więc nie bardzo baczną uwagę zwracał na nas, tym bardziej, że zacząłem go
Jak będzie wszystko mocno poskręcane,
A to nie, ona nie do Pilicy?
uspokajać i obiecałem pośrednictwo pomiędzy oddziałem a
no to Pilica, ale próbę musimy zrobić przecież
Gdzieś, wiem,
sojotami.
gdzieś w terenie, bo
Usłyszeliśmy przeraźliwe rżenie konia i błagający krzyk człowieka o pomoc.
daleko od linii.
Pod koniem i żołnierzem przerwało się torfowisko, otwierając nieznaną i ponurą otchłań.
no i zobaczymy, jak to będzie. Na samym końcu już ten emblemat, który robiliśmy w pierwszym ujęciu i
Daremnie koń i człowiek czepiali się
Tak jest.
Wiktoria
nogami i rękami brzegów cienkiej warstwy torfu.
gdzieś w tych okolicach.
Obrywał się coraz to więcej, a woda i płynne czarne błoto występowały szybciej i dalej. Nikt nie mógł zbliżyć się do nich, gdyż nogi śmiałka od razu przerywały sieć gnijących traw i gałęzi.
Tu zrobiłem specjalne gniazdo, tak żeby
Zdawało się, że ktoś z dołu, z dna tego topieliska podcina coraz to dalej i dalej cienką warstwę, na której trzymaliśmy się jeszcze. Najpierw znikła głowa konia z wylękłymi, błagającymi oczami, a później zanurzył się wyjący z przerażenia i rozpaczy człowiek.
tu później może te gwoździki przybiję, już nie teraz.
Tylko wielkie białe bąble wypływały na powierzchnię czarnej wody i powoli pękały.
Dorobiłem jeszcze tutaj to okucie na tym kole.
Nagle rozległy się trzy wystrzały.
No muszę jeszcze nasmarować.
Dźwięk ich był głuchy, bez zbytniego huku i bez echa.
Były to jednak prawdziwe i celne strzały, gdyż bolszewicki oficer i dwóch
Skrzypieć.
Jak konie będą ciągły po polach.
żołnierzy od razu spadli z koni, które plącząc się w krzakach i rżąc starały się przedrzeć na schyłki gór, lecz ślizgały się i padały, gdyż zbocza góry przesycone podskórną wodą osuwały się pod nogami i wolno spełzały na dół.
Albo konie, albo my. Raczej będzie stała jako symbol gdzieś. Zobaczymy. Jedynie flagę wypuści z lufy biało-czerwoną. Jak zrobimy przegrodę w lufie,
Żołnierze porwali za karabiny i z przestrachem oglądali
Eksperyment. Z
zobaczymy, czy nam się to uda.
miejscowość, nie widząc wrogów.
flarami.
Lecz ci ich widzieli doskonale. Padło jeszcze czterech bolszewików ugodzonych
No,
Ła, nie to koło.
śmiertelnie w piersi.
tańczy.
W tej chwili spostrzegłem, że pozostający ciągle za nami żołnierz wymierzył do mnie z karabinu i coś majstrował około cyngla. Mój Mauser zdążył uprzedzić go dwiema kulami i pozbawić nas jednego wroga. Zaczynajmy! Zawołałem do swego towarzysza i po chwili przyjęliśmy udział w wystrzeliwaniu bolszewickich bandytów.
Picie pokaż tu jeszcze.
Wkrótce na polanie krzątali się sojoci, obdzierający zabitych bolszewików i rozdzielający zdobycz.
Zwycięstwo.
Po godzinie uciążliwej drogi zaczęliśmy się podnosić na schyłek górskiego grzbietu i nareszcie wyszliśmy na wysokie płaskowzgórze zarośnięte starym lasem.
Flagę mu damy. To chyba było wszystko.